Gramy na naszym debiutanckim Nuke'u w tym składzie, natomiast formacja Movistar Koi to oni muszą udowodnić, że ten całkiem dobry dla nich Nuke, który jest przecież jedną z lepszych dla nich map, że mają na nim 5 zwycięstw z rzędu, że to absolutnie nie jest przypadek. Czas więc na to starcie. Movistar Koi po stronie Terro, szybkie wejście od przybudówki, również od Squeaky. Tak więc to powoduje, że Krasnal, który chyba grał na kurniku, potrzebuje, aby wycofać się w bezpieczną pozycję i aby podejść do retake'u tego bombsite'u. Krasnal zaraz obok niego, również ustawiony Demku, więc ten duet najdłużej grający w tym składzie zawodników Monte. 3 na 4 to jest przewaga dla drużyny polskiej, więc możemy tutaj coraz bardziej przyspieszyć, ale nie wiedzieć czemu. Bardzo powoli. Krasnal niestety wyłapany jako pierwszy później, zaraz za nim Demku, ale dobrze. Snajper formacji po iberyjskiej, tak na nich mówmy. I o tym będziemy dzisiaj rozmawiać w przerwach meczu. Tymczasem pierwsza runda na fullu po stronie Monte i pierwsza runda, w której Oleg Miśkiewicz musi dać od nas bardzo, bardzo dużo, aby ta runda padła naszym łupem. Tutaj zawodnicy Movistar Koi cały czas poszukujący tego kontaktu, choć Hades, nie wiem jakim cudem on wyczuł to, że może podchodzi. Całe dla nas nieszczęście jest takie, że Just wyczuł to, że Hades jest tym agresywnym snajperem. Dobra, Dycha w hangarze tutaj, więc patrzy cały czas to Stadodo, ale całe szczęście Paweł Dycha po tej dobrej, myślę, dyspozycji w meczu poprzednim cały czas utrzymuje swoją wysoką formę. Krasnal zaraz za CT-Ventem, choć właśnie to podejście również od Mopoza, od kurnika. To było coś skromiącego Krasnala. Mopoz w klaczu 1 na 2 i całe szczęście Demku i Styko. No niestety ten CT-Vent to jest miejsce, w którym ciężko uciec i w sumie gdzieś na mapie The Tatry można też postawić takie miejsca, czyli miejsca, gdzie można się schować, ale nie ma jak uciec właśnie z tamtej pozycji. Więc będziemy to kombinować tymczasem. Dobre wejście formacji Movistar Koi, najpierw wynajdowany właśnie Demku przy CT-Vencie, a teraz ta egzekucja całkiem poprawna, świetnie Tylko tutaj dobra mechaniczna gra ze strony Słowaka, ale trzeba też sprawdzać plecy. Mopoz to będzie dla niego klacz 1 na 2, bo Styko zdążył jeszcze przed śmiercią tę eliminację zdobyć. No i właśnie Paweł Dycha po naszej stronie, to może być runda na koncie Pawła Dychy. Ale Mopoz jest lepszy, piąta eliminacja.
Wbij na GeForce Skins i doładuj konto z kodem MATHEO, który daje bonus do doładowania i możliwość otwarcia darmowego case'a. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów na stronie wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Co miesiąc są dostępne nowe eventy, w których możecie zdobywać niesamowite nagrody. GeForce Skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, PSC, SMS, krypto czy skiny. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem MATHEO, link w opisie.
Na G2 porażka 0-2 na świeże G2. A kurczę, nie wiem, czy to nie jakiś jetlag, czy inna wymówka po stronie The Mongols, bo jednak bywały lepsze momenty dla Mongołów, ja stawiałem ich nieco wyżej niż te wyniki obecne na tym eSports World Cup. Half buy nieudany, przynajmniej tak możemy powiedzieć na przestrzeni tego, co się wydarzyło do tej pory w tej rundzie.
Dobra, a my jedziemy dalej w tym momencie, więc podejście drużyny Movistar Koi w kierunku bombsite'u dolnego. Jest entry, eliminacja od dychy i to jest dla nas dobre, bo czasu tego zostawili sobie mało zawodnicy z Hiszpanii, Portugalii i Rumunii. Dawid, Stadodo i Adames. Niestety bombsite dolny jest opanowany, dobre smoki. No ale teraz pytanie, ile będziemy w stanie z tej sytuacji wyciągnąć, bo właśnie ten bombsite dolny to wciąż trzeba to odbić. Adames wciąż lurkujący pod bombsite'em górnym. Ojejku, tylko Krasnal, to była przewaga 4 na 3, ale pozwoliliśmy zawodnikom rywali wejść na bombsite dolny. Natomiast to bym nie zgadł. Jedziemy dalej. Monte po stronie Terro, Adames, Stadodo. A, zapędziliśmy się w takie miejsce, gdzie naprawdę z wielu różnych stron, tak naprawdę dookoła, mogli zawodnicy nas wystrzelać. Ajajajajajaj. Dobra, musimy też skupiać się na tym, jak wygląda strona Terro po stronie Monte. Wiemy, że tutaj po raz pierwszy w swojej karierze Hades jest prowadzącym iglem. Nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej miał okazję Hades iglować, czy w Wiśle Kraków na przykład, ale no, to jest nowa rola. Właśnie, kurczę, też mi się coś świta, że mógł tam przez chwilę być. Wiem, że w tym Nine były te podchody, ale to oczywiście to jest już nowożytność, o której wiemy. Styko, no ale tu nic się nie wydarzy, 12-1 do maina, chyba że tam zeskakując właśnie z przybo, tymczasem Styko, Mopoz odpowiedź, ale możemy wchodzić pod bombsite górny, bo ten już zupełnie pusty, w tym momencie jednak dobiera Stadodo od Helu, ale tutaj niespodzianka, bo jest Paweł Dycha, ten 3 na 3. Czy to będzie udany retake formacji Movistar Koi, bo no nie ma tutaj defusa po stronie drużyny Movistar Koi, chyba że gdzieś tam leży na bombsite, ale teraz jeden flash, Just będzie podchodził, <laughs> całe szczęście gdzieś ten flash oślepiający mocno zawodników z Półwyspu Iberyjskiego. Just w klaczu 1 na 2. Ale to nie kończy się dobrze. Krasnal 2 fragi. Ha. To mówią, że to raczej jest ostatni gwizdy dla Miniroxa. Jeśli tutaj nic nie będzie pozytywnego, to może mieć problem ze znalezieniem zatrudnienia jako potencjalny coach w przyszłości, bo tak naprawdę Minirox no ostatnimi czasy nie ma, lekko mówiąc, pozytywnego okresu. Czy to właśnie ta końcówka Aro Esports, czy też to składanie w tym momencie Nine. Tutaj krytyka i też oczekiwania wobec Miniroxa są wysokie. Minirox błędu popełnić nie może. Tymczasem zejście Monte na bombsite dolny to jest dobra, szybka, agresywna gra ze strony Monte. Jeszcze kontrola od Hadesa, choć no blisko tutaj jest Mopoz i chyba Mopoz wyczuwa, że nie ma pojęcia o nim. A tymczasem reszta formacji Terro, no właśnie tutaj może być naprawdę mocny Galimatias, bo już teraz Dawid wychyla od automatu dwie eliminacje na koncie zawodnika z Hiszpanii. Hades i Dycha. Dycha wiemy gdzie jest, a teraz Hades. No właśnie, blisko gdzieś bombsite'u górnego. Dycha wyjdzie od wentylacji, aby pomóc pewnie swojemu byłemu kompanowi Zens. Ale no, tyle się napomagał Dycha, wyszedł z wentylacji, czeka już na niego Dawid. Trzy eliminacje na koncie Hiszpana i teraz Hades. Wie, gdzie rywal może być, jest pierwsza eliminacja, a w tym klaczu. A wiemy, że Hades ma umiejętności strzeleckie, aby to wszystko zrobić, ale niestety te umiejętności pokaże nam na mapie numer 2.
Dobra, jedziemy. Movistar Koi po stronie CT, Monte po stronie atakującej, głośność streama. Prawdopodobnie trzeba będzie dopracować, bo chyba jest za cicho. Na pewno jest za cicho, za chwilę będziemy to podgłaśniać. Ale teraz zobaczmy jeszcze, jak będzie wyglądać ta runda. Albo wam podgłoszę. Jest runda, Monte z eliminacjami. Dobra, pierwsza runda na forsie dla formacji Movistar Koi. Pierwsza runda na fullu. Co prawda granatów nie jest zbyt wiele, ale jest komplet 5 M4 A1S. A więc już trzeba się obawiać zawodników rywali. W każdym razie my po raz kolejny wchodzimy pod bombsite B. Zobaczymy, jak to będzie działać, ponieważ to Vertigo musimy mieć dopracowane bardziej niż ostatnie. Już teraz mamy dwie rundy po stronie Terro, czyli tyle ile w 12 rundach w meczu na Zero Tenacity. Po stronie atakującej, a wydaje się, że teraz patrząc po tym, jak wycofuje się Adam S, to powinna być trzecia runda z rzędu na nasze konto. Cały czas te schody są przejmowane, że cały czas dwóch graczy CT musi być w tym miejscu, ale teraz Just dwie eliminacje na koncie Portugalczyka, niestety, ale czy to jest ostateczny plan, aby wejść pod bombsite B? Chyba tak, jeszcze na midzie lurkuje w tym momencie Styko. Fleszek dla Hadesa, tak mi się wydaje, że teraz tak, chociaż nie, no nie odwraca się, bo nie ma nikogo tutaj do dorzucenia. W sumie Demku flesza nie posiada, chociaż teraz ciekawie, bo podchodzi cały czas Hades agresywnie z eliminacja, teraz zaspał jeszcze Just! A świetnie tutaj Hades przez tego smoka postanowił ryzyk fizyk się przedostać, jeszcze teraz Styko łapie Dawida i zobaczmy, bo Movistar Koi z przewagi 4 na 3 nie zrobiło nic. Gdzieś tam na B jest za filarem pozycja, ale raczej jest ich niezbyt wiele. Dobra, Stadodo, eliminacja pierwsza w tej rundzie, również dokłada Mopoz, ale bombsite B, no to jest miejsce, w którym cały czas chcemy znaleźć swoje zwycięstwo, niestety tylko Hades. No i teraz bez eliminacji. Siemano, Snip 1, 2, 3, 4, 5, witam serdecznie na kanale Cherry 5. Kliknąłem binda, ale on nie działa. Dobra, podsadzka nie działa, trzeba więc przerotować pod przeciwległy bombsite, a tutaj dycha rozstrzelany. Dwie eliminacje na koncie Pawła, Krasnal jeszcze na midzie. No ale ta przebitka chyba na naszą korzyść, chociaż robi się niebezpiecznie. Krasnal pędził w kierunku naszego zawodnika, tymczasem Mopos! Fenomenalny skok nad przepaścią. Dobra, próba wejścia po flashu, chociaż no nie wiem, kto tego flasha rzucał dokładnie, to był chyba rzucający dycham. Tak jednak zupełnie, snajper formacji CT nie był oślepiony, dobra eliminacja. No i na tym wyjściu, na tym half-buyu, no niestety, ale... Albo stety, no nie jest sobie tak źle, przebiliśmy się, jesteśmy pod bombsite'em B, który jest czysty. Dobre zamknięcie od Demka ze strony właśnie schodów. Cała trójka Movistar Koi, wszyscy od respa CT, od elektryka. Pierwszy dycha, Demku bardziej wycofany, ale... O, te przebitki mogą być trudne. Dycha w sytuacji 1 na 2, dobry smoke na pakę, Adam S. No sprayował do lewa, do prawa, żeby te kule magicznie trafiły oponenta. Czas jest, szósty punkt z rzędu.
To jest ten moment, Mopos tam czekał Hades niestety, ale z granatem, chociaż Mopos nieco zbyt agresywnie, no ale i tak nasi zawodnicy mają mało czasu, aby wracać, chociaż, tutaj możliwość plantowania, gdzieś tutaj przerzucamy tę bombę Styko, więc jest plantującym Just, szukający rywala, 13 sekund, Just z eliminacją, no Gala jest pod kontrolą graczy CT. Podłożył to Styko, mocno obity dycha, sytuacja trudna, ale może to jest ta runda na przełamanie, na przerwanie pasy 6 punktów z rzędu Movistar Koi. No i Styko tym catwalkiem, no to jest nowa pozycja, to jest możliwość właśnie też i dla terrorystów, aby tutaj sobie porobić sytuację Styko. A, tylko jedna sytuacja, tylko jedna eliminacja. Mopos, czy on przysnął, czy on przegrał rundę dla swojej formacji? A, dobiega też od pleców Hades, tutaj będzie od strony schodów na B. Dobry ten palak, Styko poobijany całkiem mocno. No i teraz Hades, który też dosyć szybko został posłany do grobu. No świetnie strzelają ci zawodnicy, to trzeba przyznać, świetnie strzelają zawodnicy Movistar Koi i to jest tym problemem. A byliśmy w stanie wrócić z wyniku 2 do 10 po pierwszej połówce, więc strona CT jest dla nas solidna, ale teraz Movistar Koi błyskawicznie. Problemem tego spotkania jest fakt, że nasi rywale w tym meczu strzelają o wiele lepiej niż Zero Tenacity wtedy. No i właśnie teraz jednak Styko, ależ to pozrobił Mr. Martin! Eliminację błyskawiczną od Styko. 3 eliminacje na koncie Słowaka. Bombsite jest przejęty przez nas, a myślę, że Stadodo nie będzie robił nic więcej. Był tą pierwszą śmiercią serwera, ale teraz co będzie w tym momencie, bo jest Mopos, który idzie na pierwsze czoło i to jest dla nas chyba niedobre, bo Mopos jest naprawdę świetny, 16 eliminacji na ten moment. No i dobra, ten bombsite jest bardzo ciasny, to jest właśnie specyfika Vertigo, że tutaj wszystko dzieje się tak naprawdę w jednym miejscu. Krasnal, dobre dwie eliminacje od naszego zawodnika z południowej Polski. Stadodo i Just, 2 na 3, oni muszą utrzymać się przy BS-ie, ale przede wszystkim warto jest zobaczyć to, co my zrobimy. Demku czekał, aż zejdzie ten smoke z okna, aby eliminację zdobyć. Stadodo 1 na 3, obity Hades, obity Krasnal, więc i zawodnik z Portugalii ma tu jeszcze okazję do tej rundy. Stadodo! Nie bywało dwie eliminacje, ale to broi na raz Demku! Mądrze, sprytnie i tak, aby Stadodo zupełnie tego się nie spodziewał. Demku ratuje tę rundę. Ej, czy Dawid zrzucił teraz tego smoka i spadł tutaj na rampę? Tak? On nie trafił tego smoka? Tak mi się wydaje. Dawid gra ewidentnie w naszej drużynie, tak? Dawid gra ewidentnie u nas. Hades, tak jest złapany również Dawid w tej nieprzyjemnej pozycji. Teraz był na pozycji tego plantującego bombę. Więc na razie tak. To jest liga, to jest liga. Jedziemy dalej, Styko!
PLCP to jest twój dobry dzień, absolutnie. Gość, którego lubisz, którego jesteś menedżerem transmisji, robi tutaj świetną robotę. Hades z eliminacją na Justie. No Dawid ma 0,16, tak? Ile miał Izak? 0,19, tak? 0,19. Dawid absolutnie poluje na ten rekord. Dawid ewidentnie chce stać się lepszy. Ale to był tylko bait. 15 sekund. Myślę, że Movistar Koi ma absolutnie za mało czasu, aby tutaj tę ofensywę zaproponować skuteczną. Dawid z eliminacją na Hadesie. To jest moment. Dawid po raz kolejny, który otwiera bombsite A. Nie bywało, że w takim momencie, ale Dawid już więcej nic nie zrobi. Podłożył tę pakę. Ale właśnie teraz ten bombsite na Vertigo jest dosyć otwarty dla plantującego. Trzeba ustawić się właśnie w tym rogu. Gdzie ustawił się Dawid, to jest chyba taki nowy default plantowania bomby. 11-10. Podejście od Movistar Koi po raz kolejny myślę, że mają za mało czasu, ale teraz zabrakło eliminacji od Demku, zabrakło od Krasnala. O, ale wszystko jest do zrobienia przez Styko i ten! Ależ fenomenalnie wychyla właśnie z konektora dwie eliminacje. 12-10 to może być za chwilę koniec spotkania, gdyż Styko, eliminacja entry na koncie Słowaka. I chyba wszystko będzie dobrze. Tylko Stadodo, to się musi skończyć, tu już nie będzie takich klaczy 1 na 3, jakby mieliśmy w meczu na Zero Tenacity. Tam Brute Monster, naprawdę świetna dyspozycja, ale tutaj Stadodo, mimo iż dobrze gra, tak nie na tyle dobrze, 13-10. Monte wciąż jest w grze. Anubis i mamy co robić, myślę, gdyż absolutnie przed nami ciekawy mecz Demku, Dycha, Hades, tylko Krasnal. Monte po stronie CT, więc nie wiem, czy tutaj gramy tak, że się pistoletówki gra na Deciderze, nie mam pojęcia, znaczy nożówki. Wydaje mi się, że chyba tak, nie jestem pewien. No ale dobra, zobaczmy więc ten mecz Monte po stronie CT. Odbijanie bombsite'u B w 5 na 2 to jest, umówmy się, prosta sprawa, więc czas na to, aby teraz Krasnal, Hades zrobili wszystko, co w ich mocy. Adamens rozpoczyna niezbyt dobrze dla nas. Zobaczymy, ile zawodnik z Rumunii wyciągnie więcej. No dobra, 4 eliminacje na koncie Adamesa. To było dużo, to było groźne, to było dziwne, bo Smoke na cross jest, ale teraz czy da Hades jakieś eliminacje? No gdzieś tam poobijał jednego i drugiego, więc dobrze zrobił Hades. Daję gdzieś nadzieję, że za chwilę tych poobijanych będziemy w stanie podobijać, a następnie odbić cały bombsite. Na Plato Just, blisko również Mopos na defaulcie, a od maina będzie to wszystko rozgrywał Dawid.
Jest dobrze, tych poobijanych już byliśmy w stanie złapać, ale jeszcze właśnie Dawid na defaulcie, no i właśnie ostatni. To jest ten zawodnik. Dawid raz, ale teraz nie był już w stanie. Dycha z eliminacją, to nie był prosty retake, ale całe szczęście Dycha z defuse kitem ma spokojnie czas, aby tę bombę rozbroić. Drugi. Widzieliśmy ostatnio te propozycje, jakie tam Roald przekazywał właśnie w kontekście Mida, aby uczynić go bardziej city-sided, ale Hades jest city-sided za WP w dłoniach. Dobre dwie eliminacje od Olka Miśkiewicza i pozostała trójka drużyny Movistar Koi. Jest pod bombsite'em, a dobra kontrola polskich graczy. Hades idzie po Ace'a. O, czy będzie mu dane? Czy będzie mu dane? Czy zrobi kolejne eliminację Hades niecelnie? Będą tutaj dobry shoulder pick w wykonaniu Justa. Ale nic złego formacji Monte stać się nie powinno. Trzeci punkt z rzędu na konto Monte. Egzekwować cały czas. Just z eliminacją na demku. Chociaż teraz dobry wyjazd pod Styko. Tutaj może być naprawdę wiele dobrego dla zawodników drużyny jednej i drugiej. No chociażby teraz Movistar Koi przyspiesza. Jest co prawda przy życiu Hades całkiem dobry na tej mapie. 6 eliminacji na koncie Olka Miśkiewicza, a teraz Dycha, okej, może być gwiazdą formatu światowego. Dycha raz wie już opozycji, drugiego z rywali nie spodziewa się od maina. To jest ciekawe, że Dycha stawia wszystko na jedną kartę, że właśnie to rotujący zawodnicy będą tymi kluczowymi. Bomba jest na plecach Mopoza, ale ten nie pozwoli sobie jej wypuścić. Bo Movistar Koi znajduje też inne przestrzeni, chociażby to przechodzenie środkiem, które no w sumie jest częściej wykorzystywane dzisiaj niż 2 dni temu. To jest coś, co też nieco zmienia nam oblicze tego spotkania i odmienia nam Anubis względem tego meczu na Zero Tenacity. O, no ale zobaczmy na ten moment Movistar Koi, spokojna kontrola mapy, eliminacja na Krasnalu pod bombsite'em B. Tak więc to powoduje, że Hades przenosi się ze środka właśnie pod ten B, Styko pozostaje na środku, a Demku pod bombsite'em, a niestety Dycha tak zupełnie bez jakiejkolwiek fobii społecznej wchodzi w tego cave'a. Niestety dla niego, ale Dawid jest przygotowany. Dawid, który strzela, jak powiedziałeś, PLCP, no lepiej niż na tej poprzedniej mapie. 5 na 2, Demku i Styko pod bombsite'em i chyba Dawid, no jakby chciał tutaj pójść pod takiego troszkę przedłużonego tego ace'a. Chwilę on trwa od pierwszej eliminacji do ostatniej, ale no nic, quadro kill też jest niezły czas, zabrał jedną z eliminacji. Drużyna Monte przegrała pierwsze spotkanie 1-2 na Zero Tenacity. No ale teraz w tej rundzie robi się naprawdę bardzo ciekawe, jest to blisko, wygrywa z nim Krasnal, świetnie Krasnal radzi sobie z tym 5-7. Dwie eliminacje, spora przewaga, to jest niebywałe, bo tak samo Movistar Koi zaczął swoją passę od przecież wygrania rundy na half-buyu z jakimiś tam pistoletami, teraz tylko Mopos 1 na 4. Niesamowite, że Monte właśnie teraz, kiedy w tej pierwszej rundzie nie ma pieniędzy, kiedy musiało zagrać rundę eko, no to teraz formacja Monte taką rundę zwycięża 4-4, mamy kolejny remis w tym spotkaniu. Dzisiaj strona Terro całkiem fajnie nam działała. Momentami, tak, były momenty też gorszej gry, tak jednak teraz może być naprawdę świetnie.
Będzie więc piąty punkt na konto Movistar Koi. Dwa Galile, dwa Kałachy, jedna WP. No w sumie jest czym strzelać w tej rundzie, ale teraz plan od drużyny Monte. Nie wiem, czy to był call od Hadesa, czy od kogoś innego. Ale rzeczywiście agresja na moście. Ja uważałem, że to będzie dobre. Tak jednak niestety, ale Styko oddaje swe życie, ale obity Adam S. Nie ma tego złego. W każdym razie gramy bez bombsite'u A. To jest, myślę, całkiem dobrze przeczytane przez formację Monte, bo też i Movistar Koi chce przyspieszyć na bombsite B. <laughs> Nie wiem, jakim cudem Mopo minął się z dychą, ale dzięki temu ten ma okazję na dwie eliminacje. Co jest wciąż przewaga na koncie Movistar Koi, ale obici są mocno zawodnicy rywali. Hades, dobry ten frag, dobry kolejny Adam S totalnie bez wizji, bez, nie wiem, bez wyobraźni tego, jak ten BS mniej więcej wygląda. Wystawił gdzieś tam kawałek, żeby nie powiedzieć za dużo, pośladków, w które Hades bardzo chciał ustrzelić, aby nieco zachodzić od pleców pewnie zawodników rywali. W każdym razie jest podejście pod bombsite'a, wchodzimy na ten bombsite mocniej kryty. No i czy to będzie dla nas dobra sytuacja? Adam S w bombsite, dobrze, Demko on zawsze nie zawodzi. 7-5 to jest wynik, a teraz 4 na 3. Przewaga dla Monte i to jeszcze wszystko. Zamknie teraz Styko, bo tu właśnie zawodnicy będą. On myślał, że będą to zawodnicy z rzeki rotować i właśnie teraz Styko ma swoją pracę do wykonania, bo jest tu jeszcze wciąż ustawiony Just. Jedna pestka od Styko. Tak właśnie jest i tylko Mopos. No wydaje się dobrze dysponowany, świetnie strzelający wcześniej. JD40 z mapą Elevation oraz Michel Hill-Bupkes z mapą, już nie pamiętam nawet jaką. Nie wiem, jak się nazywa, Savaro, coś takiego, ale w każdym razie dycha z USP-kiem, dobre z Glockiem, to jest ace, to jest ace, proszę państwa, to jest ace! Po prostu ciekawi mnie to. Chciałbym przejść do stage'u drugiego, bo Detatry na to zasługują po prostu. Znaczy zasługują cały ten temat, to wszystko, ta mapa może być dobra. Chwilę gdzieś trochę was, chodzi smoke. Jezus, Styko, ty ośle. Uff, dziękuję Krasna. Przyatakować w pełni 23 sekundy do końca. Brak kontroli mapy ze strony Movistar Koi to jest dla nas ogromny plus, bo pod bombsite ma zostaje tylko Adam S. Wchodzimy w drugie tempo, właśnie w to miejsce. Ale chyba już cztery granaty lecące wszystko zdradzają, więc jest gdzieś na heaven. Nie, tutaj z ABS-em Adam S, ale błyskawicznie wyeliminowany świetnie Demku, który w takich szybkich wjazdach naprawdę czuje się jak ryba w wodzie. Hades z filaru przy tej fontannie, rzeczce, choć no teraz niecelny strzał od Stadodo i chyba Dawid. No, na Vertigo średni, na Anubis nieco lepszy. Tak, no powalczył, tak jednak Dycha zakończył to wszystko. O, dobra, Dawid, oj, nie wiem, czy nasz zawodnik widział teraz Dawida. Chyba tak, chyba spodziewał się Krasnal właśnie. Dał ten call, że jest skrót rzeki. No ale dobra, 4 na 3 to jest przewaga polskiej formacji. Wchodzimy po raz kolejny na Adama Esa, ten teraz eliminacją. Ale już drugiej nie będzie. Demku dzisiaj naprawdę bardzo solidny, 13 eliminacji, ale te eliminacje, które widzimy, są bardzo kluczowe, dające sporo przestrzeni. Krasnal No i Dawid, legenda na Vertigo, statystyki 0-15. Jak to będzie podczas Anubis? Czy rotuje swoją formację? Absolutnie nie, 13-6, formacja Monte, polskie Monte. Wygrywa pierwszy raz w tym składzie spotkanie.